To już jest 43. nowy rok akademicki, który rozpoczynamy w Białej Podlaskiej. 44. jako filia UMCS-u. I przez kolejne lata zainteresowanie studiami w naszym wydziale było bardzo duże. W tym roku mamy wypełnione limity na wszystkich kierunkach. Nieco mniejsze są na turystyce rekreacji, niemniej jednak zainteresowanie było duże naszymi kierunkami. Chciałabym przypomnieć, że w tym roku prowadzimy 5 kierunków. Jest to wychowanie fizyczne, pierwszy i drugi stopień, studia licencjackie i magisterskie, kierunek sport w zasadzie nowy, następnie turystyka i rekreacja, pierwszy i drugi stopień, a więc studia licencjackie i magisterskie oraz studia na pierwszym kierunku, studia o profilu praktycznym na kierunku fizjoterapia i kosmetologia. Co jest jeszcze takim nowum u nas, to to, że jesteśmy jedną z pierwszych uczelni, która kształci specjalistów czy kadrę dla potrzeb służb mundurowych. Jest to wychowanie w służbach mundurowych, bardzo taka ekipa zwarta, chętna do wszelkich prac, no i dobrzy studenci przede wszystkim.
W wielu uczelniach, nawet najbardziej prestiżowych uniwersytetach, nie uruchomiono w bieżącym roku wielu kierunków studiów stacjonarnych ze względu na brak chętnych do studiowania. Na szczęście problemy te w niewielkim stopniu dotyczą Wydziału Wychowania Fizycznego i Sportu w Białej Podlaskiej.
Przyjechałem tutaj z Mińska Mazowieckiego. Studiuję na pierwszym roku licencjatu na AWF-ie, w służbach mundurowych. Studiuję tutaj, ponieważ chciałem się potem dostać do służb specjalnych, a ten kierunek naprawdę daje niezłe możliwości. Można porobić różnego typu jakieś kursy.
Proszę Państwa, jako pierwsza dyplom ukończenia studiów odbiera pani magister Katarzyna Waracka, kierunek wychowanie fizyczne, która ukończyła studia ze średnią 4,85.
Bardzo miło, sympatycznie będę wspominać wykładowców w większości, bo naprawdę są bardzo życzliwi. Nie jest tak na wszystkich uczelniach. Naprawdę zapraszam do Białej Podlaskiej. Ludzie ogłaszają, firmy ogłaszają przetargi w tej chwili. Kto da mniejszą cenę, <laughs> ten, prawda, pracuje.
No tak.
Ale no, ja jednak gonię za jakością, nie chcę chałturzyć. Nie po to tutaj spędziłam 5 lat na studiach dziennych, uczyłam się, zdobywałam kwalifikacje, żeby teraz, że tak powiem, naprawdę chałturzyć.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości. Są dwie uchwały Senatu, na mocy których w następnym roku akademickim będziemy mogli zaistnieć jako filia. Jeszcze jest tylko wymóg formalny. Pan rektor musi podjąć stosowną decyzję. Rektor oczywiście AWF-u, Akademii Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie. No i tą decyzję musi zaakceptować ministerstwo. Także po tych wszystkich już takich formalnościach będziemy mogli przystępować do przekształcania się w tym roku akademickim, do przekształcania się w filię Akademii Wychowania Fizycznego, czyli historia kołem się toczy.
Rok akademicki 2013/2014 na Wydziale Wychowania Fizycznego i Sportu w Białej Podlaskiej ogłaszam za otwarty.